Drugie prawo Kirchhoffa dotyczy bilansu napięć w zamkniętym obwodzie elektrycznym. Teraz wybiegnę w przyszłość i powiem, że tutaj zakładam, że obwód nie znajduje się w zmiennym polu magnetycznym. Ale na razie nie zajmujemy się polem magnetycznym, więc zapomnijmy o tym. Mamy teraz obwód zamknięty i idąc po tym obwodzie, na każdym elemencie obwodu obserwuję jakąś zmianę potencjału delta V I. Ok? Mam jakiś różny element obwodu i na tych obwodach mam jakieś zmiany potencjału delta V I. I teraz drugie prawo Kirchhoffa mówi, że jeżeli wysumuję te wszystkie zmiany potencjałów, to otrzymuję zero. Co to prawo dokładnie mówi? Wychodzę od jakiegoś punktu na tym obwodzie i robię teraz pełny obieg i wracam do tego samego punktu. I drugie prawo Kirchhoffa mówi, że suma wszystkich zmian potencjałów ma być równa zero. I proszę Państwa, te prawo jest w zasadzie oczywiste. Może zaznaczmy sobie te prawo. Te prawo jest w zasadzie oczywiste. Jeżeli startuję z jakiegoś punktu i teraz wracam do tego samego punktu, to całkowita zmiana potencjału jest równa zero, no bo wracam do tego samego punktu. Ok? No i najlepiej zrobić sobie to na kilku przykładach, wtedy to będzie jasne. Zróbmy sobie taki prosty przykład. Mamy na przykład baterię tutaj, plus i minus. Jakąś siłę elektromotoryczną. I robimy sobie prosty obwód. Tutaj mamy opór. Dobrze. Teraz w pierwszej kolejności wyznaczam kierunek prądu. Okay? W tym obwodzie jest proste. Wiemy, że prąd płynie od potencjału wyższego do potencjału niższego, więc wiemy, że kierunek prądu jest taki. Tutaj mamy I, prawda? I tutaj mamy, prawda, nasz prąd I. Dobrze, to jest pierwszy krok. Teraz, proszę Państwa, aha, tak jak powiedziałem, prąd płynie od potencjału wyższego do potencjału, od potencjału wyższego do potencjału niższego, więc jak na przykład popatrzę sobie na ten punkt i na ten punkt i tutaj sobie oznaczmy to powiedzmy przez V A, a to sobie oznaczmy przez V B, to proszę Państwa wiemy, że V A będzie większy od V B, prawda? Wiemy, że V A będzie większy, będzie większy od V B, prawda? Ponieważ prąd płynie na dół. Dobrze. Teraz, proszę Państwa, w drugim kroku wyznaczamy kierunek obiegu obwodu. Ok? Ja sobie zaznaczam na przykład o taki kierunek. Tak będę biegł. Ale mogę wybrać odwrotny kierunek. Czyli ja zacznę na przykład od, właśnie od V A, później pójdę do V B, później pójdę przez tą siłę elektromotoryczną i wrócę do e, punktu A, czyli do potencjału V A. No dobrze, czyli mamy już dwa kroki za sobą. I teraz tak, będziemy badać poszczególne elementy obwodu i będziemy się zastanawiać, jaka tam jest e, z, zmiana potencjału. Czyli zaczniemy od oporu. Tutaj mamy nasz opór R.
Czyli na tym oporze idę od V A do V B, prawda? Czyli tak jak powiedziałem wcześniej, V A minus V B <clears throat> jest większe od zera. I teraz możemy zapisać, że V A minus V B równa się I razy R, prawda? Zaznaczmy sobie ten wzór. To jest nic innego jak prawo Ohma. Czyli mam różnicę potencjałów na tym oporze i ta różnica potencjałów to jest dokładnie I razy R, natężenie prądu elektrycznego razy wartość tego oporu. To jest dokładnie prawo Ohma. Teraz tutaj mamy naszą baterię, powiedzmy. Źródło napięcia, powiedzmy bateria, prawda? I teraz proszę zobaczyć, że na tej baterii idę od potencjału V minus do potencjału V plus. Może sobie zaznaczmy, że tutaj mamy tak, potencjał minus, a tutaj mamy potencjał plus. Dobrze? Proszę zobaczyć, że teraz właśnie idziemy od potencjału minus do potencjału plus, czyli zmiana potencjału teraz to jest V minus minus V plus i to jest mniejsze od zera, prawda? Ponieważ V plus to jest wyższy potencjał niż V minus. Czyli tutaj zmiana potencjału będzie ujemna. I teraz z definicji możemy sobie zapisać, że różnica potencjałów na tej baterii, co definiujemy jako V plus minus V minus, to proszę Państwa zapiszemy, że to jest nasza siła elektromotoryczna. Tutaj, proszę Państwa, zakładamy, że opór wewnętrzny tej, tego y, źródła jest równy zero, prawda? Odsyłam do filmiku na temat siły elektromotorycznej. Zakładamy, że opór wewnętrzny jest równy zero tej, tej siły elektromotorycznej i wtedy V plus minus V minus jest równe dokładnie nasze E. Prawda? Czyli teraz różnica potencjałów V minus minus V plus równa się minus E, prawda? Z powyższego wzoru. I zaznaczmy sobie. I zaznaczmy sobie. To jest różnica potencjałów na drugim elemencie obwodu, a proszę zobaczyć, że obiegamy ten obwód tak, że najpierw idziemy przez V minus, a później dopiero idziemy do V plus. No to dobrze, to teraz sobie rozpiszmy po kolei ten bilans napięć w tym obwodzie. Więc mamy tak. Zaczynamy od V A, czyli mamy tak, V A minus V B, to jest, prawda, różnica potencjałów na pierwszym elemencie obwodu. Teraz dodać różnica potencjałów na drugim elemencie obwodu, czyli na tej sile elektromotorycznej V minus minus V plus, prawda? I teraz zgodnie z drugim prawem Kirchhoffa to ma być równe zero, prawda? Na samej górze. Suma tych zmian potencjałów ma być równa zero. Czyli idziemy od V A do V B, czyli V A minus V B, później idziemy przez siłę elektromotoryczną, dodać V minus minus V plus, a później wracamy, prawda, do naszego punktu V A. Teraz proszę zobaczyć, że to rzeczywiście jest równe zero. Teraz zakładamy, że te przewody tutaj w tym obwodzie, one nie mają oporu, a tak jak kiedyś tu wytłumaczyłem, wtedy potencjał nie zmienia się na tych przewodach. To wtedy wiemy, że V minus jest równe V B, a V plus jest równe V A, prawda? I wtedy widzimy, że rzeczywiście V B skasuje mi się z tym V minus, V A skasuje mi się z tym V plus i rzeczywiście dostajemy zero. Drugie prawo Kirchhoffa jest słuszne. Ale nam chodzi tutaj o coś innego. Zauważmy, że V A minus V B to jest tak jak napisaliśmy wcześniej, to jest I razy R, to jest zmiana potencjału na oporniku.
Zmiana potencjału tutaj, V minus minus V plus, to jest minus E. I to ma być równe zero, czyli dochodzimy do wniosku, że I razy R minus E równa się zero, a z tego dostajemy, że I równa się E podzielone przez R. I to jest, proszę Państwa, dobry wynik. Jeśli zakładamy, że opór wewnętrzny jest równy zero, tutaj jeszcze raz napiszmy, że opór wewnętrzny źródła napięcia jest równy zero, to dokładnie taki mamy wynik, że natężenie prądu elektrycznego to jest siła elektromotoryczna podzielona przez ten opór, czyli dostajemy słuszny wynik. Teraz dodajmy sobie opór wewnętrzny. Jeśli dodajemy opór wewnętrzny, to tak jak wytłumaczyłem w filmiku na temat siły elektromotorycznej, dodajemy opornik. Dodajemy taki mały opornik i narysujmy sobie. Tutaj mamy źródło napięcia, plus i minus. Tutaj mamy ten opornik, prawda? To jest, ta, to jest ten opór wewnętrzny. I teraz rysujemy sobie opór jakiś zewnętrzny i łączymy. Dobrze, czyli tak, tutaj mamy opór R, tutaj mamy ten nasz opór mały r, czyli to, to jest ten opór wewnętrzny, prawda? To całość to jest nasze źródło napięcia, prawda? To całość to jest nasze źródło napięcia. Dobrze, zaczynam tak jak poprzednio. Najpierw wyznaczam kierunek prądu. Znowu, tutaj proszę Państwa łatwo, tu, tutaj wiemy, jaki jest kierunek prądu. Jest tutaj mamy I, prawda? Tutaj mamy I. Ale okaże się, i to przedyskutuję w, w, w następnym filmiku, nie zawsze jest oczywiste, w którą stronę, w, w, w którą stronę płynie prąd. Tutaj to jest jasne. Dobrze, to teraz zaznaczmy sobie różnicę poten-, potencjały sobie zaznaczmy. Tutaj sobie oznaczmy V A, tutaj sobie zaznaczamy V B, prawda? Tutaj mamy V minus, tutaj mamy V plus, a tutaj też mamy V A, prawda? Bo zakładamy, że na przewodzie nie ma zmiany potencjału. No to proszę Państwa, korzystamy z naszego prawa Kirchhoffa, które mówi, że suma zmian potencjałów ma być równa zero. No to piszemy V A minus V B. Teraz tak, zaczynam od V A i idę przez V B, później idę przez źródło, przez siłę elektromotoryczną, później idę przez ten opór wewnętrzny i wracam do punktu V A. Czyli V A minus V B, to jest pierwsza zmiana potencjału, dodać. Teraz mamy V minus minus V plus, bo idę najpierw od minusa, później idę do plusa. Dodać, następnie mam V plus minus V A, prawda? To jest zmiana potencjału na oporze wewnętrznym małe r. I my wiemy, zgodnie z drugim prawem Kirchhoffa, że to ma być równe zero. I sprawdźmy, że to rzeczywiście jest równe zero. Proszę zobaczyć, że V minus to jest równe V B. Czyli to mi się skasuje z tym, to mi się skasuje z tym, V A mi się skasuje z tym i rzeczywiście dostajemy zero. Tak jak ma być. Ale teraz tak, V A minus V B To jest znowu I razy R. To jest, prawda, prawo, O, prawo Ohma. Różnica potencjałów na tym oporze duże R to jest po prostu I razy R. Tutaj, tak jak poprzednio, to jest minus siła elektromotoryczna. Tutaj to jest, proszę Państwa, różnica potencjałów na tym oporze. My idziemy teraz od V plus do V A. Prąd płynie do góry, prawda, na, na tym obwodzie, czyli V plus jest większe niż V A, czyli to tak samo jest I razy R zgodnie z prawem Ohma. Dobrze? Czyli możemy sobie teraz zapisać i to ma być równe zero. Prawda? Czyli jeszcze raz mamy I razy R minus E dodać I małe r równa się zero, a z tego wynika, że I równa się, jak sobie to zapiszemy, E podzielone przez R dodać R. I to jest dokładnie taki wynik, jaki powinien być. Jak dyskutowałem we filmiku na temat siły elektromotorycznej. Natężenie prądu elektrycznego w tym układzie to jest po prostu siła elektromotoryczna podzielone przez duże R, ten opór zewnętrzny, dodać małe r, czyli opór wewnętrzny źródła napięcia. No i proszę Państwa, pod koniec spróbujmy sobie wypisać takie pewne reguły, które tutaj się, które tutaj się wyłaniają. Okay? Czyli napiszmy sobie pewne reguły, które tutaj się wyłaniają. Dobrze, mamy następującą sytuację. Mamy opór. Mamy tutaj opór, dobrze. Tutaj mamy różnicę potencjału, tutaj mamy potencjał V A, tutaj mamy potencjał V B i prąd płynie w tym kierunku. Dobrze? Tutaj płynie prąd. Ok? I teraz ja obiegam obwód o w tym kierunku. To tak, najpierw idę do V A, później idę do V B. Czyli mamy tak, V A minus V B i to jest równe I razy R, zgodnie z prawem Ohma, prawda? V A jest większe od V B, bo prąd płynie od potencjału wyższego do potencjału niższego, czyli V A minus V B jest równe I razy R plus I razy R. Dobrze, teraz inna sytuacja. Mamy ten sam opór. Tutaj tak samo mamy V A, tutaj tak samo sobie oznaczmy przez V B. Tak samo obiegam ten obwód, tak? Ale teraz prąd płynie w tym kierunku, prawda? Ja obiegam ten obwód najpierw V A, później V B, czyli zmiana potencjału to jest V A minus V B. Ale proszę zobaczyć, teraz prąd płynie do góry, a prąd płynie od potencjału wyższego do niższego, czyli V B jest większe niż V A. Czyli to jest mniejsze od zera, czyli teraz napiszemy minus I razy R, prawda? Teraz pojawia się znak minus, ponieważ idę najpierw od V A do V B, a V A to jest mniejszy potencjał niż V B, ponieważ prąd płynie do góry. Dobrze, to jest druga reguła. Teraz reguły odnośnie sił elektromotorycznych. Jeżeli mam tak i tak, tutaj mam plus i tutaj mam minus, dobrze? I obiegam w taki sposób. Czyli najpierw jest V plus, a później minus V minus. Czyli idę od V plusa do V minusa, a to jest równe siła elektromotoryczna. Dobrze? Teraz jeszcze jedno. Plus. O, może no, przepraszam. Mamy tak.
Minus, plus i idę tak samo, czyli teraz najpierw idę do V minusa, później do V plusa, czyli zmiana to jest V minus minus V plus, a to jest minus siła elektromotoryczna. I teraz opory wewnętrzne traktujemy tak jak zwykłe opory. I w kolejnym filmiku zrobimy sobie kilka przykładów. To wszystko.